Nygård.
Komunikacja miejska w Bergen jest świetnie zorganizowana, praktycznie autobusy jeżdżą co kilka minut, jeździ kolejka przypominająca takie naziemne metro, także nie ma problemu, żeby gdziekolwiek się dostać. W Bergen warto zaopatrzyć się w kartę miejską, dzięki niej możesz podróżować za darmo, możesz wchodzić do muzeów.
Neste stopp Torget, perrong B.
Za moimi plecami jedno z najpiękniejszych miejsc w Bergen, szereg budynków należących do kupców hanzeatyckich. Miejsce to popularnie nazywa się Bryggen. Obecnie znajdują się tam atrakcje turystyczne, sklepy z pamiątkami, restauracje oraz muzea. Oczywiście tam się wybieramy, pokażemy Wam te budynki z bliska. Trzeba te miejsca oczywiście zobaczyć, a po drodze odwiedzić targ rybny. Jesteśmy teraz w sercu miasta Bergen. Tutaj znajduje się między innymi targ rybny. Jest to miejsce, które podobno trzeba zobaczyć, żeby poczuć atmosferę portu.
Pamiątek znajdziecie sporo, ale musicie nastawić się na to, że cen okazyjnych raczej tutaj nie ma. Ceny zdecydowanie wyższe niż w Polsce, no i nie jest to mit, że w Norwegii jest po prostu drogo.